Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będziemy oglądali znowu bardzo fajny samochód. Jaki to jest bardzo fajny samochód? BMW. Tak, wszyscy chcecie oglądać BMW i BMW się chyba najlepiej sprzedają, jeżeli chodzi o polskiego YouTube'a, więc dzisiaj załatwiłem Wam znowu BMW i tym razem znowu fajne BMW, ponieważ dzisiaj będzie BMW F10 w oryginalnym M-pakiecie z silnikiem 535i, czyli będzie szybko. A więc słuchajcie, BMW F10, czyli sedan, F11 to było kombi, czyli touring, samochód takim o innym kształcie, produkowany od 2010 do 2017 roku z delikatnym liftingiem w 2013 roku, gdzie lifting obejmował oczywiście wzór zderzaków, tak to zawsze bywa w liftingach, delikatnie gdzieś tam coś delikatnie we wnętrzu, jakieś mikrozmiany, ale najważniejszą zmianą liftingową były silniki, ponieważ do liftingu silniki z oznaczeniami benzynowe, z oznaczeniami 528, 523, 530 wychodziły z sześciocylindrowymi silnikami benzynowymi, a po liftingu, nieważne jakie mieliście oznaczenie, 520, 528, 530, samochody występowały z czterocylindrowym silnikiem benzynowym z turbinami o różnych mocach. Samochód, który tutaj dzisiaj mamy na filmie, jest z 2011 roku, przyjechał do nas z Ameryki i jest w oryginalnym M-pakiecie. M-pakiet to jest po prostu inny przedni zderzak, czarna podsufitka, nakładki progowe ze znaczkiem M, kierownica ze znaczkiem M obszywana niebieską i czerwoną nitką, aluminiowe podstopniki ze znaczkiem M, loteczka na tylnej klapie, którą znamy z każdego wcześniejszego BMW, tylko w F-kach już zrobili tą lotkę dosyć dużą, czyli taką długą, dawne były takie malutkie. No i oczywiście inny zderzak tylny, tylko że w tym akurat samochodzie, w tym przypadku jest zderzak z 550, żeby były kwadratowe wydechy, bo właścicielowi bardziej się podobało. Normalnie, nominalnie wychodziło tu bardzo podobnie, tylko wydechy były okrągłe. W samochodzie oczywiście jeszcze Shadowline, czyli te ramki dookoła okien nie są chromowane srebrne, tylko są po prostu z takiego piano blacku czarnego. I akurat w tym przypadku nie za bardzo to pasuje, ponieważ auto jest srebrne, Shadowline do srebrnego samochodu, no sami widzicie, jak to wyszło. Poza tym zauważyliście na 100% tutaj na progu inwencję twórczą właściciela. Ta naklejka czarna z napisem mperformance akurat w tym modelu, w tym egzemplarzu jest nieoryginalna, jest po prostu naklejona jakaś pewnie www AliExpress, ale jeżeli chodzi o mperformance i ogólnie skąd ten znaczek się wziął i te napisy, to właśnie model F10 to był pierwszy model, w którym to zapoczątkowało i wychodziły takie wersje, które miały taki próg, ale on był oryginalny, dużo lepiej wyglądał. Poza tym one jeszcze miały taką czarną tutaj naklejkę na wysokości klamek. No i ten samochód był właśnie przygotowany pod to, tam był każdy niuans pod to zrobiony i to wyglądało dobrze, bo zrobiła fabryka, no a tutaj zrobił pan Henio. Felgi oczywiście, które widzicie na tym samochodzie, będziecie pytać, co to za koło, bo takie trochę małe, słuchajcie, 18 cali. W tym samochodzie 18 cali naprawdę wygląda jak kółko od roweru. Tutaj akurat wzór tej felgi i ta felga to nie jest oryginalna felga od BMW, aczkolwiek bardzo na pierwszy rzut oka przypomina wzór BMW styl 351. Jak sobie zobaczycie, ja poza tym Wam postaram się tu zaraz gdzieś wkleić, jak wygląda oryginalny styl 351. Na pierwszy rzut oka można by się troszkę pomylić, aczkolwiek no To jest jakieś takie po prostu zwykłe koło. Tutaj, jeżeli chodzi o BMW F10, najlepsze koło, ja tak uważam, to jest koło, które miałem w mojej F11, czyli 20-calowe M-pakietowe koło, naprawdę jest przekozackie. One wychodziły tam w różnych kolorach, bo wychodziły srebrne, tytanowe i takie bardzo ciemne. Ja miałem akurat tej F11 białej z M-pakietem tytanowe, to koło wyglądało przekozacko. Ta 20 to wydaje mi się chyba jest najładniejsze koło, jakie występowało ogólnie w modelu F10. Ten zderzak M-pakietowy w tym samochodzie jest naprawdę przekozacki. Zrobili to tak ładnie, te wloty powietrza tutaj na chłodnicę, na intercooler, jeżeli tam jest potrzeba, wloty te tutaj po bokach, te wszystkie plaster miodu, to takie ukształtowanie, takie po prostu wielkie i groźne, jest tak kozackie, że znowu gdzieś tam w Chinach jakiś AliExpress zrobili takie różne tematy, że taki podobny zderzak możecie sobie kupić i założyć do BMW E60, a nawet jeżeli nie chcecie kupować tamtego zderzaka, to słuchajcie, co możecie zrobić. Kupujecie sobie jakiś stary zderzak właśnie, znaczy stary, kupujecie sobie jakikolwiek używany zderzak właśnie taki M-pakietowy z F10 lub na przykład z M-pakietowej czwórki i słuchajcie, bierzecie taką E60. Ciężka robota, ale do zrobienia. Wycinacie zderzak ogólnie pod światłami tutaj swoimi, przecinacie jeden i drugi zderzak, czyli wasz zderzak zostawiacie E60 normalny, żeby miał wszystkie normalne uchwyty do błotników i tutaj do góry, po czym odcinacie dół z tego zderzaka i wklejacie do tamtego zderzaka. Oczywiście to trzeba spawać spawarkami do plastiku, kleić, potem szpachlować, malować, ale da się to zrobić. Słuchajcie, i widziałem kilka E60 z takimi przerobionymi zderzakami na wzór F10 lub właśnie jakiś wzór z M4. Przekozacko to wygląda. Tutaj akurat jeszcze taka niestandardowa sytuacja, ponieważ mamy, słuchajcie, szyberdach. Bardzo często spotykana jest panorama i to najczęściej w touringach, ale taki fajny szklany szyberdach, super rzecz, ponieważ możecie tam sobie odsłonić w środeczku, wpada piękne, fajne światełko od góry, a wcale nie trzeba odchylać, żeby jakoś tak bardzo szumiało. Samochód oczywiście 5 metrów długi, czyli długi, rozstaw między kołami to jest 3 metry, bez jakichś tam kilku centymetrów, więc okazuje się, że jest dużo. Poza tym tam w środku jest tak dużo miejsca, że macie wrażenie po prostu, że BMW F10 jest dużo większym samochodem niż model E60, który był wcześniej, a wcale on nie był taki mały. Słuchajcie jeszcze z ciekawostek, jakie są w tym samochodzie. W E60 aluminiowy był tylko przód, czyli błotnik, maska i z drugiej strony błotnik. Oczywiście MacPhersony, kolumny, ćwiartki przednie połączone tutaj na kleju i na nitach z resztą nadwozia, która była stalowa. W tym samochodzie jest bardzo podobnie, ale tutaj dodatkowo jeszcze macie aluminiowe drzwi przednie i tylne. Tylny błotnik jest tylko stalowy ze dachem, a reszta wszystko dookoła jest aluminiowa, czyli naklejek na magnesach tutaj nie przykleisz. A teraz tutaj bardzo fajna ciekawostka. Samochód przyjechał ze Stanów. Ma bardzo fajne wyposażenie. W środku jest czarna tapicerka, do której za chwileczkę przejdziemy, pokażę Wam to. W środku są fotele komfortowe. Jak wiecie, fotele komfortowe to są takie super fotele, które mają tyle możliwości regulacji, bo ruszają się w każdą stronę, łamią się, zagłówki chodzą, tutaj się układają do głowy, ściskają się, rozszerzają, ale te amerykańskie komforty nie mają jednej funkcji. Brakuje im tu tych dwóch małych czarnych guziczków. O co tu chodzi?
Już Wam tłumaczę, słuchajcie, komfortowe fotele, tak jak widzicie, duży, fajny, bardzo wygodny fotel. Jeżeli chcecie kupić BMW, jakiekolwiek by to nie było, 5 lub 7, kupujcie tylko i wyłącznie z komfortami, ponieważ są to najlepsze fotele i chyba do tej pory nikt nic lepszego nie wymyślił, ponieważ oprócz tego, że mają te milion regulacji, są mega, ultra, turbo wygodne. I teraz słuchajcie, fotele suwają się normalnie tył, przód, góra, dół, unosicie przednią część, tylną część, tutaj wysuwacie sobie tutaj tą część na podłudzia, tutaj sobie robicie podparcia lędźwiowe, wyżej, niżej, do przodu, do tyłu. Tutaj ruszacie sobie oparciem całym do przodu, do tyłu, tutaj możecie sobie odginać i przybliżać do głowy tą część oparcia. Zagłówek oczywiście też jest taki, że możecie dołożyć sobie tego do głowy, dopasować elegancko. Poza tym on się tutaj za pomocą tego guziczka wysuwa elektrycznie sam do góry, także ustawień jest mnóstwo, ale nie ma w amerykańskich fotelach tych dwóch guziczków. Do czego one służą, słuchajcie? A mianowicie one służą do ściskania tutaj tych boczków fotela, kiedy fotel robicie sobie tak stricte sportowo, tak jak kubeł rajdowy, ponieważ możecie ten fotel tak rozłożyć, że będzie mega komfortowy, wygodny, jak zwykły stołek szeroki, ale możecie sobie też tak go właśnie poukładać, tutaj pozaginać, podoginać, że jest po prostu takim kubłem. A w Ameryce oni tych ścisków nie mają. Są tak wielcy, że nie potrzebują. Dla nich te fotele są tak strasznie już sportowe naturalnie, że oni nie potrzebują nic tutaj więcej domykać, bo prawdopodobnie w ich przypadku by to się już tutaj nie chciało domykać. W samochodzie oczywiście, kurczę, znowu nie ma dociągów, czyli te drzwi znowu mi się same nie zamykają. Ale co jest fajne, jest keyless, czyli dotykacie palcem, samochód zamknięty. Widzicie tutaj po guziczku, podchodzicie, dotykacie klamki, auto otwarte. Poza tym wnętrze, które tutaj widzicie w tym samochodzie, jest bardzo ładna konfiguracja. To jest moja ulubiona konfiguracja, ponieważ samochód jest srebrny z zewnątrz, czarny w środku. Także tutaj, jeżeli chodzi o wykonanie BMW, jest wszystko na najwyższym poziomie. Tutaj plastiki, które są z plastiku, są bardzo miękkie w dotyku. Tutaj listwa, akurat tu się trafił taki czarny, drewniany dekor, bardzo fajny. Tutaj aluminium pod spodem. Tutaj skórka, klameczka miła w dotyku, aluminiowa. Tutaj też macie skórkę na podłokietku. Tutaj plastik, który jest bardzo miły w dotyku. Tutaj schoweczek wyłożony takim miłym futerkiem. Wszystko jest tak fajnie designersko, pięknie zrobione, także w BMW zero kompletnie żadnych zarzutów. Poza tym po wejściu do środka od razu widzicie, że BMW jest wykonane na najwyższym poziomie. Bardzo fajne, ładne auto, przestronne, dużo większe wizualnie i uczuciowo, odczuciowo od BMW E60. Naprawdę jest przeogromny ten samochód. Materiały tutaj wykończeniowe są na najwyższym poziomie, tak jak powiedziałem, kierownica pakietowa, skórzana, bardzo gruba, dobrze trzyma się w dłoni, wielofunkcyjna, tutaj łopatki do zmiany biegów, ponieważ w samochodzie jest automatyczna ośmiobiegowa skrzynia ZF. Ale słuchajcie, co muszę Wam pokazać. BMW w modelach F, jaki by to nie był, piątka, trójka, X5, jakkolwiek, X1, cokolwiek, jest tak wykonana, że mam wrażenie, Że jest najgorzej wykonana ze wszystkich BMW w historii. Ponieważ tutaj chyba robili to w czasie, gdzie na świecie królował recykling i chyba jakieś straszne normy albo jakieś obostrzenia finansowe, bo to nie trzeszczy podczas jazdy. Tutaj się w ogóle nic nie wydobywają, żadne dźwięki, ale w dotyku, jeżeli zaczniecie to dotykać, gdzie to jest do pomyślenia, żebyście w BMW E39 czy E60 mieli takie tematy? No w ogóle bez szans. No i tutaj akurat czarna posufiteczka trafiła się, ponieważ jest M-pakiecik, no i szyberdach. Rzadko spotykany temat, ale bardzo fajny, z tego względu, że jest przeźroczysty, czyli możemy sobie uchylić tak jak teraz tutaj samą przesłonę. Tutaj fajnie światło nam wpada, daszek możemy sobie uchylić. Akurat pod tym względem super, bo kiedy nie chcecie go po prostu używać, zasuwacie całkowicie tylko tą przysłonkę tutaj ciemną i kompletnie nie widać tutaj w ogóle, że coś jest na dachu, jakaś dziura. No i w samochodzie jest troszkę dłuższy rozstaw osi niż w BMW E60, więc idziemy zobaczyć, czy jest też dużo miejsca z tyłu. Chodźmy do tyłu, bo to bardzo ważna rzecz. Limuzyna długa, wypadałoby, żeby było dużo miejsca. I słuchajcie, dużo miejsca jest, bo jak zobaczycie tutaj na odległość między fotelem a siedziskiem, a fotelem przednim i tutaj tą listwę na progu, od razu widać, że tego miejsca jest w porządku, więc wchodźmy zobaczyć, czy sobie ładnie wejdę. Bardzo w porządku, słuchajcie. Wejście tutaj to tylko formalność, rzeczywiście też trzeba uważać, żeby też nie kopać po tym wszystkim na siłę. Ale jak widzicie, 1,80 m wzrostu, przed kolanami jeszcze, kurczę, 20 cm miejsca. Te fotele przednie są ustawione idealnie tak samo, także tak jak ja tam miałem ustawione, jeździłem, także to nie jest jakoś przesunięte specjalnie na potrzeby filmu, bo zawsze są wychylone na wysokość środkowych słupków, także pod tym względem już wiemy, że tutaj z tyłu jest dużo miejsca. Oczywiście jak przystało na BMW, czyli tutaj chłodzona tylna przestrzeń pasażerska, czyli tu mamy wszystkie nawiewy. Bardzo ładnie nam to wszystko elegancko dmucha. Grzana tylna kanapa, jeżeli chodzi o zimę, bardzo przydatna rzecz i przewożenie jakichś super eleganckich gości. Tutaj dwa schoweczki, coś możemy sobie tu położyć, czy jakieś drobne, czy nawet tam gdzieś wsunąć telefon. Oczywiście wyjście zapalniczki, gdzie możemy włączyć jakąś ładowareczkę. Tutaj takie na gumkach klapeczki, gdzie możecie sobie wsuwać coś tam, jakąś gazetkę czy cokolwiek. Miejsca tu pod nogami jak najbardziej na tak. Nad głową, słuchajcie, jest kurde super. Naprawdę jest fajnie i co znowu fajne, następne BMW, gdzie trafił mi się wsadzony zagłówek schowany do fotela, trafił mi się, że on jest pod głową, a nie między łopatkami. Ostatnio siedzieliśmy w trójce 92 i zagłówek był idealnie też tak jak tutaj. No i w BMW fenomenalna rzecz, fenomenalna rzecz. Wyprofilowanie tylnej kanapy. Tak, wsiadacie do BMW 5, czy do E60, czy do tego, czy nawet do E39 starego. Wyprofilowanie tej kanapy takiej z tym takim dołkiem, gdzie zapadacie się po prostu tyłkiem tak nisko. Macie wrażenie po prostu, że jest strasznie dużo miejsca przez to z tyłu i fajnie się siedzi, bo fotel jest tak lekko Wiecie, od samego tyłu tej pod kolana jest taki lekko pod górkę, więc te nogi jakoś tak w miarę fajnie wypoczywają. Nie potrzeba nic więcej. Bardzo często wsiadacie do samochodów i z tyłu jest taka prosta ławka. Siedzicie po prostu, kończy się w połowie ud i siedzicie tak na sztywno, nie dosyć, że jeszcze oparcie jest takie, to jeszcze ta ławka taka i w samochodach bardzo często jest niewygodnie. Tutaj wyprofilowanie tej tylnej kanapy, jeżeli chodzi o oparcie, gdzie jest lekko pochylona do tyłu, no i ten zapadnięte to miejsce takie, gdzie siadacie właśnie sobie tyłkiem, jest po prostu super. To BMW jest mega fajne, brakuje żaluzji. Oczywiście tutaj, bo w takim czarnym wnętrzu bardzo by to elegancko wyglądało, gdyby były żaluzje. Ale tak naprawdę, kurczę, no to jest to. Tak, BMW F10 to jest to. I to jest samochód, tak jak powiedziałem, z zewnątrz, wizualnie w środku i całokształt jest taki, że jak macie ładne, fajne, zadbane, to nie potrzebujecie nic więcej. Żadnej nowszej, nie ma żadnego sensu. Bo w tych nowszych co tam potem jest tylko gesty, halo, halo i jakieś fajne udogodnienia, a tutaj w tym samochodzie naprawdę nic nie brakuje. Jest przepetarda, 1,80 m wzrostu i nad głową miejsca jak znalazł. Na boki też, tchórzołapka jest. A tak więc tutaj, jeżeli chodzi o tylną przestrzeń, jest super, mega fajnie. Bagażnik w F10 oczywiście otwiera się elektrycznie, czyli klapa jest automatyczna. Możecie guziczkiem tutaj, możecie guziczkiem na pilocie. 520 litrów jest dosyć spory, naprawdę wielki, długi. Tam do końca nie jesteście w stanie dostać w ogóle. Pod spodem tam nic nie ma, tam jest akumulator, nie ma koła zapasowego, nie ma koła dojazdowego. Tutaj macie jakiś taki schoweczek, możecie sobie powkładać jakieś buteleczki czy jakiekolwiek inne rzeczy. Tutaj taki lekki schowek z siateczką, tutaj haczyk, tutaj macie do przymocowywania siatki bagażowej, tam jest jeszcze przelotka na narty, także bagażnik, jeżeli chodzi o tutaj wielkość, jest bardzo duży, jak na sedana naprawdę bardzo duży. No i oczywiście zamykany też elektrycznie, czyli się nie brudzicie. Co na pewno trzeba powiedzieć o BMW F10 i nie wolno o tym zapomnieć, to to, że samochód, jeżeli jest czysty, zadbany, ładny, równy, prosty, to on poza tym, że ma teraz w tym momencie 10 lat, on się w ogóle nie zestarzał. Linia tego samochodu jest tak kozacka, oni to tak dobrze i mądrze wymyślili, że do dnia dzisiejszego, w szczególności jeszcze właśnie w jakimś M-pakiecie, albo nie daj Boże w tym Luxury Line z tym złotym, fajnym kolorem, gdzie jest dużo chromów, ten samochód cały czas wygląda jak nowy. Podjeżdżacie tym samochodem między ludzi, którzy niedokładnie znają się na modelach BMW i myślą, że macie po prostu nowe auto ze sklepu. Zobaczymy silnik. Tutaj w FC otwiera się jeszcze normalnie, bo jest tutaj taka łapka do otwierania linki, a w tych nowych modelach na dwa razy tam się klika. I słuchajcie, 3-litrowa turbobenzyna. Pierwszy raz zainstalowano tutaj w benzynowym silniku 6-cylindrowym turbinę i jest 306 koni. Bardzo fajnie chodzi, jeżeli silnik zadbany jest ok. Zobaczmy sobie, czy są tu jakieś wycieki. Akurat w tym egzemplarzu wycieków nie ma. I słuchajcie, potem rozwinięcie tego silnika, potem dalej macie w M4, w M2, czyli te silniki uzyskują teraz moce pod 500 koni, także nawet więcej, jak tam gdzieś ktoś coś pogrzebie, to Titan Silver Metallic. Słuchajcie, tak wygląda tu silnik w tym samochodzie. Przyspiesza do setki katalogowo 5,8, mi się udało zrobić 6,1.
Na tej zimowej oponie, ponieważ na samochodzie są zimówki, więc wydaje mi się, że po 10 latach wynik bliski serii. Dobrze to idzie, naprawdę. Jeżeli jesteście w sporcie i jedziecie sobie po autostradzie, to daje to dobrze rady, naprawdę fajne autko. Z tym motorem dobre, tylko spalanie takie zależy od stylu jazdy, nie schodzi poniżej tych 12-14 litrów, a możecie spokojnie wyjść ponad 20 litrów bez żadnego problemu. A więc co? Czyli jedziemy. Wypadałoby się przejechać tym samochodem i zobaczyć, czy jest fajny. Bezkluczykowy dostęp, guzik start, noga na hamulec, guzik start, zapalone. Ten benzynowy silnik, który jest w tym samochodzie, naprawdę cichutko chodzi. Tutaj pod tym względem zero jakichkolwiek zastrzeżeń. Poczekajcie, przesuniemy sobie dach, żeby nam tutaj nie szumiało gdzieś tam z zewnątrz. No i tyle, w drogę. Fajne auto. Słuchajcie, powtórzmy od razu wszystko jeszcze raz od początku, żeby było wiadomo. O, pasy teraz właśnie mnie tutaj docisnęły, czyli jak ruszacie, od razu pasy robią klik. Tutaj wszystko się układa jak należy. I słuchajcie, F10, model po E60. E60 bardzo popularne, bardzo lubicie te samochody. Osobiście mam E60, w tym momencie kupiłem drugą, znaczy mam E61, bo ja mam kombi, czyli Touring. I w tym momencie kupiłem przedwczoraj taką samą E61, też kombi, też Touring, tak, Touring, tylko że granatową, mam srebrną granatową, ale to będzie temat na inny film, ponieważ o tym na pewno też się dowiecie. Słuchajcie, F10, która pojawiła się właśnie po wspaniałej E60, bo E60 jest naprawdę super samochodem, naprawdę, pod względem jazdy, pod względem komfortu, pod względem silników, mocy, to co ona nam daje, samochód jest mega nowoczesny, jest naprawdę bardzo fajny, o ile jest zadbana. Możecie sobie teraz odwiedzić jakieś moje stare filmiki na temat BMW E60, bo tam starałem się to wszystko dokładnie wytłumaczyć. Także dzisiaj o E60 nie będziemy rozmawiali, bo jedziemy BMW F10. Słuchajcie, ta piątka jest kozacka. Jak wsiadacie, bo bardzo często piszecie do mnie, czy warto kupić taką tą nową piątkę, czy zostać przy starych samochodach, to słuchajcie, warto, bo ten samochód jest bardzo, ale to bardzo nowoczesny. Jeżeli chodzi o wielkość tego samochodu, jest wizualnie i w odczuciu dużo większa od BMW E60, ale to tak naprawdę dużo większa, dużo większa. Jest takie wrażenie. BMW E60 jest takie bardziej zwarte, bardziej twarde, chociaż mega komfortowe, to tutaj macie wrażenie, że tego komfortu jest jeszcze, jeszcze dużo więcej. Można by ten samochód porównać tutaj tak wielkościowo, powiem Wam, do E65. Ktoś teraz powie, rany boskie, wariat. Przecież E65 to jest ogromny samochód, tak? Mam też taki samochód, ja mam E66 w longu, I przesiadając się z auta do auta tutaj naprawdę jest dużo miejsca. Uwierzcie mi, tu jest naprawdę przeogromny kokpit. Przeogromna przestrzeń tutaj z przodu. Fotele są większe, szersze. Podłokietnik jest troszeczkę szerszy. Tutaj jest więcej miejsca. Ta deska tutaj tak się rozchodzi. Poza tym ta deska jest taka półokrągła. We 60 była tak pionowo stojąca tutaj przed nami. Tutaj jest bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o własności jezdne, ten samochód płynie po drodze. Poza tym ten samochód jest piękny z wyglądu. Tak jak powiedziałem, ponadczasowa linia, która do dnia dzisiejszego w ogóle się nie zestarzała. Samochody z pierwszych lat produkcji, czyli roku 2010, jak są zadbane, ładne, czyste, to wyglądają cały czas pięknie, szczególnie w ciemnych kolorach, typu jakiś tam granat, Cosmo Schwarz Metallic na przykład, czy jakiś tam ten ciemnobrązowy taki kolor, gdzie ten brązowe i złote kolory są takie mega ekskluzywne, one pasują właśnie do tego Luxury Line. Nie pasują do M-pakietu, pasują właśnie do tego ekskluzywnego takiego charakteru. I co w BMW F10 możecie dostać jako wyposażenie? Słuchajcie, wszystko. Nie ma tutaj samochodu, który jest full opcji. BMW, Audi też tak już poszło, Mercedes praktycznie też, no i taki bardzo znany Volkswagen Phaeton. Samochód, który nigdy nie wyszedł w full opcji, ponieważ było tyle opcji i tyle możliwości wyposażenia, że nikt nie wziął wszystkiego, bo się nie da. Tam jest po prostu możliwości miliony. Słuchajcie, jeżeli byście wyposażyli F10 we wszystko, co sobie tam wymyślicie, a mogło być naprawdę fotele komfortowe, wentylowane, grzane, head-upy, asystent pasa ruchu, kamery, night vision, wszystko, wszystko, dociągi w drzwiach, po prostu wszystko, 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 to cena automatycznie tego samochodu by się prawdopodobnie robiła razy dwa ceny wyjściowej, jaką mielibyście zapłacić za to auto normalnie, nominalnie, bo w BMW naprawdę za wszystko trzeba srogo płacić, tak. Także jeżeli w tym egzemplarzu, którym jedziemy, a on jest fajnie wyposażony, bo są komforty, bo jest M-pakiet, jest kierownica M-pakietowa, jest tempomat, jest ośmiobiegowy automat, są te tryby pracy, sport, komfort, eko tutaj, to są wszystko rzeczy, które trzeba dokupywać. Wszystkie te tutaj gadżety, nie ma head-upa, nie ma asystenta pasa ruchu, ale no wiecie, no to tutaj akurat to wszystko, elektryczna klapa, która sama się otwiera i zamyka, to wszystko jest. Nic więcej w tych samochodach naprawdę już nie potrzebujecie, chociaż oczywiście mogłoby być. I teraz nasuwa się pytanie, proszę pana, czy te samochody, jeżeli są fajne, jeżeli są takie super, bo pan tak pięknie je reklamuje, czy one też mają dobre silniki jak w starszych modelach BMW? Także jeżeli jesteś tutaj jeszcze pierwszy raz, zapraszam Cię na mojego Instagrama leszkomototv, bo te samochody oczywiście jeżdżą tam dużo, dużo wcześniej. Tą piątką już tydzień temu jechaliśmy gdzieś tam na Śląsk, gdzieś tam wyścigowaliśmy się po autostradzie, także jeżeli jesteś zainteresowany, naprawdę zapraszam Cię na mojego Instagrama leszkomototv, bo tam się dzieją wszystkie rzeczy na bieżąco. Filmy na YouTubie wpadają 2-3 razy w tygodniu, w tym momencie chyba 3, a na Instagramie wpadają po 13 razy w ciągu jednego dnia. Tyle. Pozdrawiam.